No to ja chyba pójdę od razu spytać mamy, jak to jest z tym plackiem i czy można go zjeść. Mama, co jest? Jestem tutaj. Mama, mama, ja chciałam ciebie spytać, bo Julian powiedział, że mam spytać, czy mogę upiec ciasto w piekarniku, to, które zbudowałam, a właściwie zrobiłam z piasku. Co? To, które zrobiłaś z piasku? Upiec? Ale chodzi ci o piekarnik? Myślę, że twoje rodzeństwo cię troszeczkę tutaj robi ci kawał. No jak to? Oni powiedzieli, że trzeba go upiec, żeby móc go zjeść. W piekarniku. Ale on jest zawsze taki zły dla mnie. O, dlaczego mnie wkręca? Hej, hej, Hanna, Hanna, przychodzi Emma. Pewnie poszła porozmawiać z mamą, czy może upiec swoje ciasto. <laughs> No nieźle, pewnie spytała. No a ty to jesteś, Julian, wiesz co? Hej, hej, Emma, i co? Jej, znowu mnie okłamałeś. Mama powiedziała, że się nie piecze ciasta z piasku. No jak? Jak to? A jak chcesz zjeść swoje ciasto? <laughs> Nie chcę go piec. Mama powiedziała, że ciasto, że to jest głupi żart i że z piasku nie wsadza się do piekarnika. Naprawdę? Nie może być. Hanna, dlaczego on cały czas mnie wkręca? Nie muszę go piec, prawda? Nie, no oczywiście, że nie. To był żart. No, to może ty byś chciał spróbować mojego ciasta, które jest nieupieczone? Nie, nie, jestem troszkę uczulony na piasek. Mhm. No to ja sobie zjem. Emma! Emma! Przestań, nie możesz jeść piasku. To jest totalnie niedobre dla twoich zębów, nawet jeśli masz tylko kilka. Nie rób tego. Ej, Emma, co ty wyprawiasz? Jest lepszy piasek niż na placu zabaw. A, no okej. Emma, przestań, będzie cię bolał brzuch. Ale jak to? No będzie bolał cię brzuch, nie można jeść piasku i zepsujesz zęby. Hej, dzieci, czy wszystko u was w porządku? Tak, jest super gorąco. Nie chcecie może, żebym rozstawiła parasol? Nie, nie, ja jestem okej, mi nie jest ciepło. Ale wyglądasz, jakbyś już totalnie się opalił. Naprawdę, coraz czerwieńszy jesteś. Chyba położę jednak ten parasol, dzieciaki. No dobra, dobra, okej. No, nie chciałabym, żebyście mieli poparzenia słoneczne. Rozkładam tutaj parasol, będzie tuż obok. Emma, dlaczego masz tyle piasku na twarzy? Uważaj, żebyś go nie zjadła. To nie jest zbyt dobre dla brzuszka. Dobrze, mamo. Okej, dzieciaki, słuchajcie. Widzę, że na niebie są strasznie gęste chmury, także idzie burza. Burza? Czyli co, będą pioruny? No, uważajcie.
No, Emma, nie bój się. Burza nic ci nie zrobi. Ale musimy iść do domu, jak tylko się zacznie. No, a Emma, a wiesz skąd ten dźwięk się dobywa z burzy? Nie. No bo tam są duchy w tych chmurach i one wyskakują, bo wiesz, razem z piorunami wyskakują i błyskawice wskakują do twoich zamków z piasku. Nie, naprawdę? Nie chcę, boję się duchów, nie chcę żadnego ducha w moim zamku, a już tym bardziej w moim cieście z piasku. No to wiesz, to najlepiej musisz po prostu zjeść swoje ciasto. Nie, tego nie mogę robić, będzie bolał mnie brzuch, może ty mi go zjesz. Och, Julian, przestań ją ciągle wkręcać, zostaw ją, bo jeszcze będzie jadła więcej tego piasku. Emma, nie bój się, nic ci nie będzie. No jak, przecież burza, pioruny, ej. No to ja schowam się pod piaskiem. No, dokładnie. Najlepiej przykryj się cała piachem. Zobaczysz, że będzie zdecydowanie lepiej, kiedy przyjdą pioruny, burza i duchy. <laughs> Och, matko Julian, przestań ją ciągle straszyć. Ej, czy jestem dobrze już schowana? Dzieciaki, mówię poważnie. Jak burza przyjdzie, uważajcie. Jak zacznie się tylko, to wchodźcie do domu, żeby nie poraził was piorun. O nie, o nie, o nie, duch razem z burzą. <laughs> Mama, przesuń się, przesuń, ja już idę do domu, boję się duchów. O matko, ona jest niezła, <laughs> robi w gacie ten dzieciak. Okej, słuchajcie, dzieciaki, Emma, od razu pod prysznic. Zresztą ty, Julian, też. Okej, dobra, mamo. Ale chyba się schowam tutaj w wózku przed tą straszną burzą, żeby duch mnie nie znalazł. A właściwie idę zobaczyć do Hany, może ona mnie obroni. Chyba schowam się pod jej stołem, dopóki nie przyjdzie. Tak boję się burzy, a już tym bardziej duchów. O, najlepsza rada na brzydką pogodę, deszcz i burzę to malowanie. Mam moje kredki świeżo naostrzone. Co mogłabym sobie dzisiaj namalować? A, może burzę. A! O, Emma, co ty tu robisz? Co ty robisz pod moim stołem? Nic, boję się, kryję się przed burzą. No wychodź stamtąd, chodź. Nie, ja się boję, nie chcę duchów i burzy. Emma, on chciał ci zrobić żart. Nie ma żadnych duchów. Nie są w ogóle powiązane z burzą. No to czyli jak? No, nie ma duchów, które przychodzą razem z burzą w piorunach. Burza po prostu jest, nic ci nie zrobi. Pioruny cię nie dosięgną. Na pewno? No pewnie, możesz tu zostać, ale nie ma czego się bać. No dobra, ale ja pójdę zobaczyć, co robi Julian, okej? No pewnie, możesz iść zobaczyć. Chyba schowam się pod jego kołdrą. Nadal boję się tej burzy. Te straszne pioruny. O, tutaj na pewno żaden piorun mnie nie dosięgnie.
O matko, prysznic zawsze mnie tak rozleniwia. Idę chyba się położyć. Mhm. Hej Hanna, co robisz? A, w sumie wszystko jedno. Idę się położyć. Dobranoc. Dobranoc? Co to znowu za żart? Przecież nawet nie jest wieczór. O co ci chodzi? Mam nadzieję, że nie zobaczę tam Emmy. O Jezu. Muszę się wyspać. Mhm. Ale wkręciłem Emmę. Co to? Jezu! O, też się boisz burzy, Julian? Nie, nie boję się burzy. O matko, ale mnie przestraszyłaś.